Gdzie idziemy?
Na wieżę widokową.
Na wieżę?
No, tam.
Tam idziemy na wieżę.
Ty nie idziesz, bo ty się cykasz.
Radziu zostaje. Radziu się cyka iść na wieżę. Miał, może coś nagra dronem. My idziemy.
Radziu się boi o kolano.
Tam mnie boli, dygam się tam iść.
Wczoraj nam się po obiedzie już nie chciało nic nagrywać, a dzisiaj idziemy na wieżę widokową.
To nie zapomnij dodać, że ta wieża jest w Ostrawie.
No i Kłe chciał odwiedzić swoich krewnych w zoo.
No, chyba twoich.
<laughs> I śpiewał od rana, idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo.
Ty żeś śpiewał, stary.
Ty żeś... <laughs>
Ty chcesz k***a gorylę oglądnąć.
No bo chcę zobaczyć, jak twoje rodzeństwo wygląda.
A żeś jest k***a zabawny.
Co to jest?
Nie wiem, twój przyjaciel.
Radziu! Ale ma dyndaska <laughs> jak kłe. No nie? Taki mały jak kłe.
Zęby bym ci wybił.
Tu jest Rada Miasta, wieża.
Ty, Radziu.
Tam się chyba wchodzi. Chyba się będzie tu wieczorem kąpał.
No.
Ze swoim nowo poznanym kolegą. Dzisiaj idziemy nagrać wieżę widokową. Ja z Kłe idę, bo Radziu mówi, że zostaje, bo się cyka. Później lecimy do zoo, bo Kłe chciał odwiedzić zoo. Cześć, cześć, cześć.
O, stary, ty chciałeś iść do zoo. Ja bym wolał iść do baru piwa się napić, a nie.
Lecimy na wieżę, a później lecimy do zoo. Radziu zostaje Kłe w wyśmienitym humorze, nie to co wczoraj, i lecimy.
Idziemy.
O, szukamy wejścia. Tu jest cała ta rozpiska. Zobacz ten, bo tu powinno pisać.
Co?
Ochrona.
Stary, jak nic nie rozumiesz.
A ty rozumiesz. Dobra, włazimy. Znaleźliśmy wejście do wieży w ratuszu, nie?
No ale bilet trzeba kupić.
Ale to się na górze kupuje.
Aha, no to tak.
Wyjeżdżamy windą. A ile bilet?
60 koron.
60?
No.
No to dawaj windę, jedziemy.
Tu jest 6 pięter, a w Warszawie jest więcej. Wolno jedzie ta winda. W Warszawie tylko masz zapierdziela w Warszawie.
Nie, bo tu jest wyjazd na pierwsze piętro.
Na szóste, stary.
Tak?
No.
Kupujemy ale tam się kupuje bilet i dopiero później się wchodzi.
Nie wiem, stary, czy tam się kupuje, czy na dole.
Ło! Co to?
Na szóste piętro.
Już?
No.
Mieliśmy już bilety, jedziemy na wieżę, nie?
No.
Co dostaliśmy? Poka.
Tu pisze coś o zoo.
Przychodzę?
No.
Dostaliśmy takie wieża widokowa w Ostrawie. Ale mi się stary zakręciło w głowie. Jak ten.
Ale wiesz, jakie to są fajne monetki? No bo stary jesteś u góry, jest zmiana ciśnienia.
Ło! Bo mi się to kręci w głowie po tej już pierwszej windzie.
Jest wyższe ciśnienie.
Tak?
No.
Jesteśmy już na wieży widokowej, co powiesz?
Spoko, no. Ale niżej niż w Warszawie.
Jest Radziu.
Ale w Warszawie, stary, jest chłopie wyżej. Dużo.
Widać całe miasto.
Chłopie, tu co można oglądać potem.
Patrzysz?
Ciekawe, czy Radzia można zobaczyć.
Na pewno, no pewnie trzeba hajs wrzucić.
Nie, to...
Całe miasto tu, w lewo, w prawo. To jest ta rzeczka, co wczoraj chodziliśmy koło niej. Ten stadion jest niedaleko nas. Mówiłem, że jest niedaleko nas. Idziemy koło tego stadionu, co Quebo ostatnio nie nagrał. Tam w oddali jest stadion Baniku Ostrawa. To tak tu średnio go widać. Nie wiem, czy tam jakiś... Chyba że to jest ośrodek treningowy. Bo widziałem, że oni grają mecze na kimś innym.
Może.
A to chyba jest ośrodek treningowy, ale widać. Tu całe, tu ta rzeczka i te mosty, co chodziliśmy wczoraj. Całe miasto Ostrawa.
Tutaj na polskie 12 zł wstęp, ale takie małe to no.
Tak? No, tu widać cała rozpiska tych. Cała rozpiska, co i jak. No.
I co powiesz?
Fajnie, no. Nie wiem, czy oglądamy jeszcze trochę? Tu siedzimy?
Nie zobaczysz stąd Radzia.
Nie, widać.
Co?
Widać.
Ale Radzia nie zobaczysz.
Ale fajnie widać. Dostaliśmy tu takie przewodniczki po Ostrawie.
Pokaż.
Przewodniczki jeden, przewodniczek. A gdzie ty masz swój?
W kieszeni.
No, Radziu nie dostał, bo nie poszedł. Fajne, bo cała mapa Ostrawy. Zoo. Właśnie wybieramy się do zoo.
No pokaż, to za daleko stąd jest?
Ej, tu jest jakiś dinopark, pa. A, ta galeria sztuk pięknych. Planetarium jest nawet w Ostrawie. Popatrzcie, tu jest dużo, dużo rzeczy. My jesteśmy tutaj na tej wieży w Ostrawie.
No mówię, że tu stary wieczorem za fajnie wygląda.
Pójdziemy wieczorem, a wieczorem to nie, bo wczoraj jak żeśmy kurwa szli na miasto, to <laughs> jeden typ wrzucił tę hulajnogę do rzeki, potem kurwa wziął znak na barana i poszedł, a drugi kurwa strzelał do mnie z tego, z kuli. <laughs> I to na miasto raczej wieczorem nagrywać nie pójdzie.
No tutaj widać, że ludzie żyją wieczorem na mieście, no nie?
No. I co? 4000 zwierząt i 400 gatunków, stary. 100 hektarów. No to idziemy. To co panowie, lecimy do zoo?
Lecimy do zoo.
Lecimy do zoo.
Co? Czekaj, bo się...
Lecimy do zoo, a wiesz gdzie to zoo?
Tuż są dzisiaj.
Już no.
Trochę musimy się przejść.
No.
Ja też, bo mi się po tej wieży kręci w głowie jak.
Ale nigdy na oczy, że małpy nie widział, oprócz kłe, także...
<laughs> Ja też.
Opyla się, opyla się.
Quebo, poznamy twoją rodzinę.
Ej, nie.
Twoją też.
Leci?
Wiesz gdzie to zoo jest w ogóle?
No, tam prosto.
No tam prosto.
Tam gdzieś prosto. Lecimy, widzimy się na miejscu.